E, dzisiaj jest maj trzydziesty.
trzydziestego maja dwa tysiące piętnastego roku. Jesteśmy przed dworcem w Białymstoku. To jest plan dzisiejszej trasy. Naprawdę morderczy plan. Przemysław, ile to kilometrów? Nie pamiętam już, sto, sto dziesięć?
sto czterdzieści cztery.
Jesteśmy w Ełku. Dotarliśmy.
Nagraj te fajne dupy.
Jesteśmy w Ełku. Na ulicy Bronisława Komorowskiego. Tak, pan Przemysław.
Dobrze, nabieram siły na dalszą podróż. Już jestem wycieńczony.
Kolejny przystanek.
Przystanek w Milukach. E, nad jeziorem.
Jesteśmy nad rzeką. O, Przemysław. Jaką sytuację?
Jesteśmy tu. Musimy kierować się trzydzieści kilometrów na północ. I jeszcze osiemdziesiąt i dojedziemy.
Teraz.
Taka ciekawostka i legenda ludowa głosi, że to jezioro jest bardzo płytkie. To jest jedno z najpłytszych jezior. Jest tak płytkie jak ninja.
Przerwa na piwo i pasztet.
I pasztet.
Piwo i pasztet. Jeszcze jeden pasztet by się przydał do pary, można powiedzieć, nie?
Przecież jesteś.
No, Przemysław, komentarz.
Jakiś pajac pływa na byle czym. Nie, co on sobie myśli. To jest to niebezpieczne. Pa jak płynie, pa, pa, pa.
Jak tam? <laughs> Co tu jest, Przemysław?
E, to jest filia Uniwersytetu Warszawskiego. E, jak widać, no jest to stacja terenowa Wydziału Biologii.
Jesteśmy w Sajzach. Dotarliśmy do takiego romantycznego miejsca.
I będziemy się całować.
Co tam, Przemysław?
Kłusownicy.
A, kłusownicy, okej. To sfot- sfotografujemy to i jedziemy na...
Nagraj, nagraj przybliżenie na twarz i na policję.
Je, jedziemy na milicję. <laughs>
Połowa drogi za nami, przyjechaliśmy już dziewięćdziesiąt osiem kilometrów.
Jestem na ambonie.
Weź tamto!
Panorama. No, już.
O, maślaki!
Co ty nie powiesz? Pokaż.
Będzie co jeść.
W końcu jeziorko. Tam będzie przystanek. Przemysław już ledwo żywy. Kolejny przystanek. Jesteśmy w Zawadach Ełckich. Jak tam?
Słodkie. I ma tylko cztery i pół procent.
Jakie to piwo?
Połczyńskie czarne.
Polecasz?
Zdecydowanie nie. Pozdrawiam, Przemysław Rodecki. Jak tam, kierowniku wycieczki?
Jedziemy do przodu. Jak tam?
Fatalnie.
No, ciężko.
A ja nie wiem.
Jesteśmy w Starych Juchach.
Patrz, jaka biedronka. Daleko jeszcze?
Przemysław, chyba zmiana, zmiana planów. Dostajemy się na tamtą wyspę.
Jesteśmy na przystanku. Co to za miejscowość?
Grabnik.
Lekko pada. Zostało nam jakieś... Ile tam kilometrów?
Za pięć.
Z pięć kilometrów. Także kończymy piwo i w trzy minuty jesteśmy. Jak tam sytuacja?
Opanowana. Niebieski szlak, wjeżdżamy w Lepaki. I już.
Jesteśmy w domu. Jesteśmy w miejscu, gdzie niby ma być cmentarz, ale, ale nic nie widzimy.
Może spalili zwłoki. Jednak zbudowali krematorium i cmentarz został zlikwidowany.
Tak. Stary cmentarz ewangelicki. Bodajże z piętnastego wieku. Jesteśmy prawie na mecie.
Tak, już finiszujemy, nagrywaj to.
Idziemy do barakowozu. Tutaj będzie spał Przemysław. Nie chciał spać ze mną.
Za słabo ruchasz, ninja.
No to będzie moje mieszkanie.
Chciałbyś.
No taki trochę tu trzeba ogarnąć. Ja się nagrywa.
Pogoda paskudna.
Nieciekawe, no.
Ninja, co tu robić?
No, Słoneczny Patrol, odcinek dwieście pięćdziesiąty siódmy.
Bo imieniu nam była bieda, choć już sprzedaliśmy wszystko, co
Przemysław, gdzie Irokez?
sprzedać, my nie mówimy nic.
W dupie.
Śniadanie w Lepakach. Na bogato. Gulasz angielski.
Jak konsystencja?
Konsystencja stała.
Jak zapach?
Dobry, dobry. Hej. Made in London. Wyprawa po browary.
Ty, Przemek, pięć kus.
Nie dam rady.
Którą bierzesz?
Na pewno nie czarną, bo czarna ma AIDS.
Jesteśmy przy żwirowni. Przemysław, tak chyba odkryliśmy sposób, jak powstają jeziora. Dzisiaj dzień powrotu. Zrobiliśmy już no grubą trasę rowerową po, po zakupy, które teraz konsumujemy.
Jest nasz obiad?
Nasz obiadek, tak, pożywny. I piękny kwiat od Przemysława.
Ninja, wstawaj. No. Jedziemy.
Dobra. Drogę. Przemysław, czas na E B. A zaraz na kebabę.
Tak. Ninja, podsumuj yy, wyprawę.
Wyprawa była owocna, udana. Naprawdę dużo zdrowia zostawiliśmy.
Za dużo.
Dużo zdrowia, tak. I serca. No, a, a zaraz, za chwilę odjazd. No, to już koniec.
Koniec naszej przygody. No, co, co mogę dodać, no?
Możesz powiedzieć coś o Wielkiej Białej i o Knyszynie.
E, nie, na razie ten projekt e, jest tajemnicą. Mogę tylko dodać, że e, Knyszyn jest odbytem Podlasia.